Proszę sprawozdawcę Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi, pana senatora Marka Konopkę, o przedstawienie sprawozdania komisji.
Szanowny Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Mam wielką przyjemność przedłożyć Wysokiej Izbie sprawozdanie Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi w sprawie uchwalonej przez Sejm w dniu piątego kwietnia bieżącego roku zmiany ustawy o zmianie organizacji rynku rybnego. <clears throat> Celem ustawy jest dostosowanie ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o organizacji rynku rybnego do przepisów Unii Europejskiej dotyczącymi systemu kontroli w celu zapewnienia przestrzegania przepisów w zakresie rybołówstwa, uwzględnienie rozwiązań ustawy z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące jedenastego roku o ograniczeniu barier administracyjnych dla obywateli i przedsiębiorców oraz umożliwienie wypłaty zaliczki dla organizacji producentów z tytułu przysługującej pomocy finansowej za opracowanie programu operacyjnego przewidzianej w artykule dziesięć rozporządzenia Komisji Europejskiej z numer dwadzieścia pięć zero osiem łamane przez dwa tysiące z dnia piętnastego listopada dwa tysiącego roku, ustanawiający szczegółowe zasady stosowania rozporządzenia numer sto cztery łamane na dwa tysiące w odniesieniu do programów operacyjnych w sektorze rybołówstwa. Ustawa za rozporządzeniem Rady numer sto tysiąc dwieście dwadzieścia cztery łamane na dwa tysiące dziewięć ustanawiającym wspólnotowy system kontroli w celu zapewnienia przestrzegania przepisów wspólnej polityki rybołówstwa wprowadza zmianę nazwy dokumentu, który przedsiębiorca prowadzący skup i wprowadzający do obrotu punkty rybne pochodzące z połowów na wodach morskich jest obowiązany wystawić jak dotychczas z karty sprzedaży na dokument sprzedaży. Zmiana zmienia się także sposób obliczania rocznego obrotu finansowego produktami rybołówstwa, po przekształceniu którego przedsiębiorca jest zobowiązany do składania dokumentów sprzedaży i przyjęcia wersji elektronicznej. Ustawa również nakazuje, by w przypadku wyładunku powyżej pięciu sztuk ryb gatunku ewidencjonowanych przez podanie liczby sztuk zbycie następowało w centrali pierwszej sprzedaży. W ustawie z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące jedenastego roku o organizowaniu barier administracyjnych dla obywateli i przedsiębiorców zostały zawarte regulacje, na mocy których obowiązek dołączenia do wniosku dokumentów potwierdzających wpis do Krajowego Rejestru Sądowego lub do ewidencji działalności gospodarczej zastąpiony został obowiązkiem podawania tylko i wyłącznie numeru wpisu w rejestrze przedsiębiorców K R S albo w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Natomiast obowiązek polegający na dołączeniu wniosków oryginału aktu założycielskiego zastąpiony został obowiązkiem dołączenia jedynie kopii tego dokumentu.
Analogiczne zmiany ustawy wprowadza się w przepisach określających warunki formalne wniosków o wpis do rejestru skupiających wniosków o uznanie składanych przez organizacje producentów, przez związki organizacji producentów oraz przez organizacje międzybranżowe. Ustawa również doprecyzowuje tryb wypłaty pomocy finansowej dla organizacji producentów za opracowanie tak zwanego programu operacyjnego określającego między innymi organ właścicielski, którym jest w tej jest dyrektor oddziału regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, terminu składania wniosków, to jest do piętnastego marca roku, na którym opracowano program, i sposobu zabezpieczenia wymaganego od wnioskodawcy. Chodzi tutaj o weksel in blanco. Ustawa ma wejść w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia. Jest to projekt rządowy i po rozpatrzeniu ustawy na posiedzeniu w dniu szesnastego kwietnia bieżącego roku komisja wnosi o przyjęcie ustawy bez poprawek. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie senatorowi.